Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, mam zaszczyt przedstawić stanowisko Klubu Parlamentarnego Prawo i Sprawiedliwość do projektu ustawy, który mamy dostępny na druku 656. Dzisiaj obecna ustawa o VAT daje możliwość stosowania zwolnienia podmiotowego podatnikom, którzy posiadają siedzibę działalności gospodarczej na terytorium kraju, u których wartość sprzedaży nie przekroczyła łącznie w poprzednim roku podatkowym kwoty 200 tysięcy złotych. I tak naprawdę dzisiaj spodziewalibyśmy się bardziej dyskusji o zwiększeniu tego limitu. Dzisiaj pamiętamy o tym, że od 7 lat ten limit 200 tysięcy złotych nie był zwiększany i tak naprawdę nie odpowiada już realiom gospodarczym. Podniesienie tego limitu tak naprawdę mogłoby stanowić istotne ułatwienie w prowadzeniu działalności gospodarczej, szczególnie dla mniejszych przedsiębiorstw. Ale propozycja rządu jest całkiem inna. Dzisiaj pamiętamy o tym, że właśnie ustawa o VAT nie daje możliwości stosowania zwolnienia podatnikom, którzy nie posiadają siedziby na terytorium kraju, bez względu na wielkość sprzedaży, czyli tak naprawdę podatnicy rozliczają VAT od pierwszej sprzedaży dokonanej na terytorium kraju. Po zmianie możliwe będzie stosowanie zwolnienia podmiotowego z VAT w państwach członkowskich. Tutaj o tym szczegółowo mówił pan minister, ale warto zadać dzisiaj jedno podstawowe pytanie. Kto na tym skorzysta? Jaki będzie bilans tych zmian? Czy przedsiębiorcy, polscy przedsiębiorcy, którzy tutaj w naszym kraju skorzystają na tych rozwiązaniach, czy to będzie dla nich dobre, ale przede wszystkim, czy będzie to dobre dla budżetu państwa? W moim przekonaniu ten bilans jest bardzo negatywny, ujemny dla polskiego państwa. Tak naprawdę powiedział o tym pan minister. Czytamy o tym w ocenie skutków regulacji, gdzie każdego roku przewiduje się obniżenie dochodu z tytułu podatku VAT o blisko 30 milionów złotych. W mojej ocenie jest to skrajnie niedoszacowana kwota. Te straty dla budżetu państwa będą znacznie, znacznie wyższe. Dzisiaj, kiedy analizujemy jeszcze te rozwiązanie, patrzymy do niemieckiej ustawy o podatku VAT. Tam w artykule 19 zawarta jest norma mówiąca o progu 22 tysięcy euro jako limitu dla działalności gospodarczej zwolnionej z VAT. Dla porównania ustawa, o której dzisiaj rozmawiamy, ten limit ustawy VAT polskiej jest ustanowiony na poziomie około 46 tysięcy euro po przeliczeniu. Oznacza to, że przepisy wprowadzane na podstawie dyrektywy Unii Europejskiej w konsekwencji będą bardziej korzystne dla przedsiębiorców niemieckich dokonujących sprzedaży na terytorium Polski niż dla przedsiębiorców polskich sprzedających na terytorium Niemiec.
Należy więc uznać, że te działania rządu premiera Tuska są działaniami pozorowanymi, które tak naprawdę w konsekwencji będą bardziej korzystne dla gospodarki niemieckiej niż dla gospodarki polskiej. Nie pierwszy taki przypadek, kiedy to rząd premiera Tuska proponuje rozwiązania, które są bardziej korzystne dla gospodarki niemieckiej niż dla gospodarki polskiej. Proponuje rozwiązania, które są bardziej korzystne dla przedsiębiorców niemieckich niż dla przedsiębiorców, którzy tutaj w naszym kraju prowadzą działalność gospodarczą. Oznacza to, jak wspomniałem, drenaż Skarbu Państwa z podatków, które mogłyby zostać wpłacone przez podmioty zagraniczne. Oczywiście to zwiększenie limitu, o którym mówiłem w pierwszych zdaniach w artykule 113, no będzie jednocześnie zwiększało zwolnienie przewidziane dla podmiotów zagranicznych. No ale wrócę do tego, o czym mówiłem przed chwilą, że z uwagi na bardzo silną pozycję Niemiec jako eksportera towarów należy uznać, że ten bilans w obszarze potencjalnych korzyści w proponowanej ustawie będzie bardzo negatywny, będzie ujemny dla Polski. Osobny problem to kwestie rejestracji i przepływu informacji w tym zakresie. Wspominał o tym pan minister. Jeśli jakiś podmiot może być podatnikiem zwolnionym w kilku państwach na podstawie zgłoszenia rejestracyjnego złożonego w państwie właściwym dla siedziby, a musi respektować przepisy obowiązujące we wszystkich państwach członkowskich, no to rzeczywiście będzie bardzo ciekawie. Zapowiada się duży chaos, duże zamieszanie, ale przede wszystkim to, o czym wspomniałem, że będzie to negatywne dla budżetu państwa. Zamiast uszczelniać, my tą ustawą rozszczelniamy system podatkowy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.